Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Nowy rok w Łódzkiem zaczynamy od doskonałych wieści. Do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku będzie można podróżować za darmo liniami kolejowej komunikacji autobusowej. Kolejna dobra informacja jest taka, że mieszkańcy powiatu łódzkiego wschodniego będą mogli już od pierwszego lutego niemal spod domów dojechać do dworca P K P w Koluszkach. Wszystko dzięki nowej linii.
Z kolei będą mogli korzystać również ci, którzy mieszkają nieco dalej od przystanków kolejowych, bo my zapewnimy im dojazd do dworców, do przystanków po to, żeby mogli następnie łatwo przemieścić się w kierunku większych miast.
Licząca piętnaście przystanków trasa Regny, Koluszki, Będzelin to już czwarta linia kolejowej komunikacji autobusowej projektu samorządu województwa i Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej. Pasażerów będą wozić niskoemisyjne, komfortowe autobusy kupione dzięki wsparciu z programu Rządu Prawa i Sprawiedliwości Polski Ład.
Udogodnienie będzie duże, żeby dojechać do miasta. Często starsze osoby nie mają czym dojechać. Myślę, że na pewno to rozwiąże duże problemy mieszkańców.
By autobusy kolejowej komunikacji autobusowej mogły bezpiecznie wozić pasażerów, trzeba zadbać o drogi. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci na drogach Łódzkiego zakończyliśmy mocnym akcentem. Do użytku oddane zostały dwie niezwykle ważne inwestycje. Gotowa jest obwodnica Kwaskowa w powiecie sieradzkim. Droga została oddalona od zabudowań. Przy miejscowej szkole wybudowano rondo, powstały też zatoki autobusowe i przejścia dla pieszych. Ruch jest teraz płynny, a rodzice nie muszą się już martwić, czy ich pociechy bezpiecznie dotrą do szkoły. Zakończyła się także rozbudowa skrzyżowania dwóch dróg wojewódzkich w Opocznie wraz z ich rozbudową. Jak większość drogowych inwestycji samorządu województwa, także i ta została przeprowadzona kompleksowo, to znaczy dodatkowo powstały kanalizacja deszczowa, chodniki i ścieżki rowerowe, oświetlenie, zatoki autobusowe i zjazdy. Wsparcie dla sołectw, jednostek O S P, dla ogrodów działkowych czy kół gospodyń wiejskich. Niektóre nabory, w których można walczyć o pieniądze na realizację marzeń mieszkańców, wciąż trwają. Do trzydziestego pierwszego stycznia sołtysi z Łódzkiego mogą składać wnioski w konkursie Świetlica Sołecka na plus. Wciąż trwa także nabór wniosków, w którym można starać się o dotację na doposażenie w sprzęt jednostek O S P. Więcej informacji na lodzkie kropka p l w zakładce Akcja Dotacja. Teatr Wielki w Łodzi zaprasza na operetkę Zemsta Nietoperza, w której Johann Strauss, mistrz walca wiedeńskiego, pokazał swoje wielkie poczucie humoru i muzyczną charakterystykę postaci. Z kolei Filharmonia Łódzka zaprasza na koncert latynoski. W programie między innymi bolera meksykańskie, walce wenezuelskie, chora brazylijskie i tanga argentyńskie.
Uwaga, mamy nową promocję, tym razem dla nowych abonentów. Przygotowaliśmy dla Państwa pakiet praktyczny. Przy podpisaniu nowej umowy na dwadzieścia cztery miesiące, biorąc pakiet podstawowy T V plus internet sto pięćdziesiąt megabitów na sekundę, zapłacisz jedynie dziewięćdziesiąt sześć złotych. Dodatkowo obniżamy opłatę instalacyjną. Dzięki pakietowi praktycznemu zapłacisz mniej. Zapytaj o szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia dwa.
Edukacja jest procesem całożyciowym. Nie da się dzisiaj edukacji zamknąć w jednym etapie ludzkiego życia. Rozwój nauki, techniki, procesy globalizacyjne powodują, że człowiek musi uczyć się przez całe życie, zdobywać wiedzę, pozyskiwać nowe kwalifikacje i umiejętności.
Technik sterylizacji jest to nauka w kierunku obsługi sterylizatorów i sterylizacji narzędzi. Jest to bardzo ważny zawód w dziedzinie medycyny.
Lifelong learning to nie tylko chwilowa moda czy przejaw nowomowy. To megatrend promowany przez organizacje międzynarodowe. Dzisiaj stawiamy na dorosłość wspieraną edukacją i rozwojem. Lifelong learning to korzyści nie tylko w wymiarze jednostkowym, ale i globalnym. To sposób budowy kapitału społecznego. Wyedukowane, otwarte na zmiany także w życiu zawodowym społeczeństwo tworzy silną gospodarkę.
W Centrum Rozwoju Edukacji Województwa Łódzkiego w Zgierzu znajduje najlepsze warunki na realizację programu tego kursu.
Przypominamy, kanał Republika H D od czwartego stycznia, pozycja czterdzieści pięć, częstotliwość trzysta siedemdziesiąt trzy zera kiloherców. Kanał Republika jest dostępny już w pakiecie socjalnym i podstawowym.
Kanał Red Top od czwartego stycznia, pozycja czterdzieści sześć, częstotliwość trzysta siedemdziesiąt trzy zero kiloherców. Zamiast Deutsche Welle Europe będzie Arte H D od czwartego stycznia, pozycja dziewięćdziesiąt cztery, częstotliwość czterysta osiemnaście trzy zero kiloherców.
Pokażemy Państwu, jak wyszukać kanały w naziemnej telewizji D V B T dwa, zarówno przez dekoder, jak i telewizor. Na szczęście nie jest to zbyt skomplikowane i każdy może to zrobić na własną rękę. Teraz pokażemy, jak wyszukać kanały na telewizorze. Na pilocie wciskamy ustawienia. Następnie przechodzimy do zakładki nadawanie. Wchodzimy w ustawienia automatycznego strojenia i klikamy automatyczne strojenie. Wciskamy uruchom. Ważne, aby w trybie wyszukiwania wybrać wyszukiwanie pełne. Po wybraniu tej opcji klikamy skanuj. Chwilę trzeba poczekać, aż telewizor automatycznie wyszuka kanały. Po ukończonym procesie klikamy zamknij, kanały zostały przywrócone. W niektórych telewizorach należy wejść jeszcze w zakładkę nadawanie, następnie automatyczne strojenie, zaznaczyć sieć. Ważne, żeby w tej rubryce w I D sieci widniała cyfra dwa.
Teraz pokażemy na przykładzie dekodera, jak ponownie wyszukać kanały. W gruncie rzeczy jest to bardzo proste. Klikamy na pilocie od dekodera przycisk menu, przechodzimy do ikony z napisem Instalacja i klikamy OK. Następnie wyszukiwanie kanałów kablowych zatwierdzamy OK. Następnie klikamy biały przycisk na pilocie, wtedy nastąpi automatyczne strojenie dekodera. I gotowe. Za utrudnienia bardzo Państwa przepraszamy. Dzień dobry, Aleksandra Gębicka. Mamy dziś szesnastego stycznia. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Dobra passa hokeistów trwa. Fabrykanci łódzkie zwyciężyli po mocno emocjonującym meczu. O wygranej zdecydowała dogrywka i złoty gol.
Emocjonujący weekend zapewnili zgierzanom hokeiści Fabrykanci Łódzkie. trzynastego stycznia w sobotę pokonali siedem cztery U K S Niedźwiadki Mosir Sanok, a dzień później po wspaniałym meczu zwyciężyli w dogrywce i z wynikiem pięć cztery pokonali M K S Podhale Nowy Targ.
Były to zupełnie inne mecze i gdzieś obydwa właśnie zwycięzcy i gdzieś myślę, że zasłużyliśmy sobie dzisiaj wygrać w podstawowym czasie. E, ta trzecia i czwarta bramka była zupełnie niepotrzebna, e, po prostu indywidualne błędy, które zrobili zawodnicy, no nie wiem, czy z nieogrania, no zrobiliśmy, ale mam nadzieję, że się podobało, że dociągnęliśmy to do końca. Była bardzo długa rozmowa z zawodnikami po tym wczorajszym meczu, bo miał zupełnie inaczej się toczyć w naszą stronę, ale myślę, że chłopcy zrozumieli, a dzisiejszy mecz pokazał, z jaką walką, z jaką determinacją weszli do tego meczu, to ten mecz wyciągnęliśmy, no i pokazaliśmy, że, że troszeczkę tego hokeja potrafimy grać.
Pomimo problemów i przerwy w rozgrywkach w tym sezonie, drużyna Fabrykanci Łódzkie pokazała, że potrafi wrócić do dobrej formy i wygrywać w swojej lidze.
Codziennie trenujemy, walczymy. Po prostu no, stracili swoje punkty na początku sezonu, jak trener mówił, że mieli problem z halą, z treningami, nie, nie mieli składu takiego dobrego. E, jakby dużo zbierali tę drużynę. Mamy Chłopaków z jedenastu krajów. To bardzo dużo, mamy międzynarodową drużynę.
Jeszcze raz żal, że po prostu nie byliśmy od początku na tym wspaniałym obiekcie właśnie sezonu, że musieliśmy chwil, połowę sezonu grać bez lodowiska i, i tak te wyniki byli. Także jeszcze raz szkoda, ale no, tak się, tak się potoczyło, za rok będzie dużo lepiej.
Oba mecze zostały rozegrane na niedawno oddanej arenie lodowej w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji, która jest teraz oficjalną siedzibą drużyny Fabrykanci Łódzkie. Po wielu latach przerwy hokej powraca do Zgierza w bardzo dobrym stylu.
Tak jak obiecaliśmy mieszkańcom Łodzi, Zgierza, całego województwa, że nasza drużyna będzie grała coraz lepiej. Po raz pierwszy w tym sezonie wygraliśmy dwumecz z bardzo silną drużyną z Podhala. Przed chwilą się mecz zakończył. W dogrywce pięć cztery, nieprawdopodobne emocje, nieprawdopodobna walka, zadowolenie wszystkich widzów. Za tydzień chciałbym, żeby ta hala była pełna. Wierzę, że znowu będą emocje i że znowu będzie zwycięstwo.
Niesamowity weekend, dwa mecze, dwa wydarzenia sportowe, ogromne emocje, dwie wygrane. Liczymy, że w kolejnym tygodniu będzie co najmniej to samo w kolejnych tygodniach. Zespół widać, że jest coraz lepiej zgrany, a najważniejsze, że publiczność, zgierzanie z tygodnia na tydzień dopisują. Bardzo dziękujemy i zapraszamy.
W następny weekend kolejne sportowe emocje. dwudziestego stycznia hokeiści Fabrykanci Łódzkie zmierzą się z Fudeko G A S Gdańsk, a dwudziestego pierwszego w niedzielę mecz z M K S Sokoły Toruń. Zawodnicy i organizatorzy zapraszają do wspólnego kibicowania na lodowisko Mosir Zgierz, ulica Wschodnia dwa.
Brązowa tarcza w rankingu Perspektyw w tym roku powędrowała do Traugutta. Jest to jedyna szkoła w Zgierzu z takim odznaczeniem. Ranking Perspektyw to profesjonalnie uporządkowana informacja pochodząca wyłącznie ze sprawdzonych źródeł zewnętrznych na temat jakości kształcenia. Odznaczenia w tej tabeli dzieli się na trzy tarcze: złotą, srebrną i brązową. Tą ostatnią może się pochwalić jedna ze zgierskich szkół.
No muszę powiedzieć, że chyba to jest ogromna promocja Zgierza, ogromna promocja szkoły, ogromny sukces szkoły, nauczycieli, uczniów dla liceów. Nie ma wyników, liceum wtedy nie istnieje, bo do liceum przychodzą, przychodzi młodzież, która konkretnie wie, co chce w przyszłości robić. Przede wszystkim kształcić się dalej i iść na studia. No i w tym roku również otrzymaliśmy od kapituły wynik w rankingu perspektyw.
Samorządowe ogólnokształcące liceum imienia Romualda Traugutta znajduje się na czterdziestej ósmej pozycji w województwie łódzkim, a w tabeli ogólnopolskiej na sześćset siedemdziesiątym miejscu. S L O ma wyposażone sale w tablice, dzięki którym zapisane na niej informacje nauczyciele po lekcjach mogą wysłać uczniom. W tym roku szkolnym powstała również salka fitness, z której korzystają uczniowie podczas zajęć z wychowania fizycznego.
No na sukces szkoły wiele rzeczy się Składa wiele aspektów, no przede wszystkim przychodzi taka młodzież, która chce się uczyć, która chce brać udział w olimpiadach, w konkursach, ale przede wszystkim <clears throat> również myślę, że sukcesem jest stałość kadry pedagogicznej, która jest bardzo wykształcona, która bierze udział w kolejnych kursach, dokształca się.
Przed wyborem szkoły ponadpodstawowej niedługo staną uczniowie klas ósmych. Liceum jest miejscem, gdzie młodzi ludzie wiedzą, że swój rozwój chcą kontynuować w szkole wyższej. Liceum Traugutta trzyma poziom od wielu lat, niezmiennie plasuje się na wysokich pozycjach rankingu perspektyw. Kilkukrotnie była to szkoła z srebrną tarczą, ale dziś gratulujemy placówce brązowego odznaczenia. Połączyli sport z pomocą. Zgierski finał amatorskiej Ligi Koszykówki w trakcie WOŚP. Dobiegła do końca kolejna edycja Ligi Koszykówki ZALK. Spotkania rozgrywane były w każdy piątek. Mecze grupowe, jak i play-offy były zacięte i pełne sportowej pasji.
W finale spotkały się dwie najlepsze drużyny tegorocznego sezonu, Lacerta i Gentleman. Po zaciętej walce to reprezentanci drużyny Gentleman byli lepsi i zwyciężyli czterdzieści cztery do czterdziestu jeden. Najlepszym zawodnikiem ligi został Piotr Szewczyk.
Jest teraz zaskoczenie, bo były mistrz i czterokrotny mistrz, pretendent tutaj do tego tytułu, pokonał no, w bardzo wyrównanym meczu. Cieszy mnie to, bo mecze, które są takie jednostronne, a takie się w amatorskich rozgrywkach zdarzają, nie przysparzają większych emocji, ale dzisiaj do ostatniej chwili nie było wiadomo, kto zostanie mistrzem.
Tegoroczni zwycięzcy ligi czekali blisko dziesięć sezonów na to upragnione trofeum. Nie dziwi więc wielka feta tuż po zakończonym spotkaniu.
Wrażenia świetne, świetny mecz, świetna, świetna publiczność, także zachęcamy e, inne drużyny, które by chciały e, zagrać pierwszy raz w tej w przyszłej edycji, także naprawdę świetnie, bawimy się, atmosfera, gramy, wszystko w przyjaźni. Walka jest, ale przyjaźń, przyjaźń zawsze, także.
Na koniec wydarzenia kibice i zawodnicy mogli przystąpić do licytacji różnych przedmiotów sportowych i nie tylko. Wszystkie zebrane pieniądze zostały przekazane na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Staramy się w ten sposób, żeby połączyć finał Zgierskiej Amatorskiej Ligi Koszykówki z, z finałem WOŚP-u i zawsze jest możliwość licytowania różnych fantów, wesprzeć orkiestrę. Koszykarze to są ludzie o wielkich serduchach, także też zawsze hojnie wspierają.
Organizatorom amatorskich rozgrywek należą się słowa uznania. Po raz kolejny zorganizowali finałowe rozgrywki na wysokim poziomie. Przyszło sporo kibiców, którzy przekonali się, że basket w amatorskim wydaniu może się naprawdę podobać.
Konkurs o nagrodę imienia Rajmunda Rembielińskiego Przedsiębiorca Roku rusza kolejna edycja. Do konkursu poszukiwani są najbardziej inspirujący i innowacyjni przedsiębiorcy.
Prezydent miasta Zgierza i Zgierskie Centrum Obsługi Przedsiębiorców zapraszają do udziału w siódmej edycji konkursu o nagrodę imienia Rajmunda Rembielińskiego. Tegoroczne kategorie to Przedsiębiorca Roku oraz Świadomi w Biznesie – Wybór Mieszkańców. Ideą konkursu jest promowanie przedsiębiorców działających na lokalnym rynku, prowadzących swoją działalność na terenie gminy Miasto Zgierz. Organizatorzy pragną docenić i wypromować dynamicznie rozwijające się firmy, a także wszystkie przedsiębiorstwa, które działają na rzecz lokalnej społeczności i które mogą stanowić wzór i motywację dla innych. Zgierscy przedsiębiorcy stanowią jeden z filarów rozwoju naszego miasta, dlatego władze Zgierza starają się udzielać im szerokiego wsparcia, aby osoby prowadzące działalność gospodarczą miały jak najbardziej komfortowe pole do jej rozwijania. Udział w konkursie jest bezpłatny, zgłoszenia są przyjmowane od ósmego stycznia do piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a rozstrzygnięcie konkursu podczas Gali Przedsiębiorcy. Więcej informacji na stronach miasta Zgierz oraz Zgierskiego Centrum Obsługi Przedsiębiorców.
M K K Boruta Zgierz wygrał sobotnie spotkanie przeciwko Wiara Lech Poznań wynikiem osiemdziesiąt dziewięć do siedemdziesięciu ośmiu. To był emocjonujący mecz, w którym każdy dał z siebie wszystko. Wygrana pozwoliła ugruntować miejsce szóste w tabeli.
Jesteśmy teraz w drugiej lidze po pierwszej rundzie, gdzie zajęliśmy bardzo wysokie szóste miejsce. Przypomnę, że rok, rok temu było też bardzo dobre miejsce, ale to było jedenaste. W tym roku jest progres i to duży. Po początkach jakichś nie, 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 nie za dobrych, po zmianie tutaj w zespole zawodników ruszyło, zaczęliśmy wygrywać. Kończymy pierwszą rundę na bardzo wysokim szóstym miejscu, który nas upoważnia do tego, że będziemy walczyli o awans do pierwszej ligi w drugiej lidze.
Na dziś to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam. Widzimy się w piątek o stałej porze. Wszystkiego dobrego.
Przypominamy, kanał Republika H D od czwartego stycznia, pozycja czterdzieści pięć, częstotliwość trzysta siedemdziesiąt trzy zero kiloherców. Kanał Republika jest dostępny już w pakiecie socjalnym i podstawowym.
Kanał Red Top od czwartego stycznia, pozycja czterdzieści sześć, częstotliwość trzysta siedemdziesiąt trzy zero kiloherców. Zamiast Deutsche Welle Europe będzie Arte H D od czwartego stycznia, pozycja dziewięćdziesiąt cztery, częstotliwość czterysta osiemnaście trzy zero kiloherców.
Uwaga, nie musicie Państwo wymieniać telewizorów ani wymieniać dekoderów. Pokażemy Państwu, jak wyszukać kanały w naziemnej telewizji D V B T dwa, zarówno przez dekoder, jak i telewizor. Na szczęście nie jest to zbyt skomplikowane i każdy może to zrobić na własną rękę. Teraz pokażemy, jak wyszukać kanały na telewizorze. Na pilocie wciskamy ustawienia. Następnie przechodzimy do zakładki nadawanie. Wchodzimy w ustawienia automatycznego strojenia i klikamy automatyczne strojenie. Wciskamy uruchom. Ważne, aby w trybie wyszukiwania wybrać wyszukiwanie pełne. Po wybraniu tej opcji klikamy skanuj. Chwilę trzeba poczekać, aż telewizor automatycznie wyszuka kanały. Po ukończonym procesie klikamy zamknij, kanały zostały przywrócone. W niektórych telewizorach należy wejść jeszcze w zakładkę nadawanie, następnie automatyczne strojenie, zaznaczyć sieć. Ważne, żeby w tej rubryce w I D sieci widniała cyfra dwa.
Teraz pokażemy na przykładzie dekodera, jak ponownie wyszukać kanały. W gruncie rzeczy jest to bardzo proste. Klikamy na pilocie od dekodera przycisk menu. Przechodzimy do ikony z napisem Instalacja i klikamy OK. Następnie wyszukiwanie kanałów kablowych zatwierdzamy OK. Następnie klikamy biały przycisk na pilocie, wtedy nastąpi automatyczne strojenie dekodera. I gotowe. Za utrudnienia bardzo Państwa przepraszamy.